Cześć, z tej strony Leszek Cibor, prowadzący kanał Przeciętny Człowiek w świecie nieprzeciętnych idei, a ty oglądasz i słuchasz podcast Dobra Zmiana, miejsce, w którym zmieniamy się na lepsze. Dzisiaj będę mówił o tym, czy z twarzy można wyczytać, czy ktoś jest bogaty, czy biedny. Oczywiście, jeśli pracujesz z ludźmi, popatrzysz się na nich, no to możesz powiedzieć, czy są bogaci, czy biedni, no bo prawdopodobnie zarabiają podobnie jak ty. Natomiast cały myk polega na tym, że od tego, czy postrzegamy kogoś, czy jest bogaty, czy biedny, czy w ogóle od robienia pierwszego wrażenia, o którym będę dzisiaj bardzo dużo mówił, zależy niewyobrażalnie dużo. Będę też mówił o toksycznej pozytywności, o tym, że nawet jeśli chcemy robić dobre wrażenie, to możemy przegiąć. I to możemy przegiąć w takim amerykańskim, strasznym stylu, przerażającym. Zobaczysz, jak działają negatywne i pozytywne spirale. Czy da się w ogóle odczarować negatywne pierwsze dobre wrażenie? Czy da się, na przykład jak jestem postrzegany jako osoba biedna, zestresowana, nerwowa, czy da się w ogóle to odczarować? Czy da się coś z tym zrobić? I tysiąc innych rzeczy. Ale przede wszystkim to wszystko gdzieś tam się kumuluje w tym, jak sobie radzić w trudnych czasach, a trudne czasy już nadeszły i już się rozkręciły. A propos trudnych czasów, mam jeszcze jedną fajną rzecz. Mam kurs i książkę Pożegnaj prokrastynację, czyli nie tylko możesz słuchać moich porad tutaj na kanale, ale możesz je wdrażać w życie. A jak je odwlekasz cały czas, z moją książką dowiesz się, że rynek produktywności nas oszukuje. Bo rynek produktywności, który składa się z setek, jeśli nie tysięcy aplikacji do produktywności, do planowania w szczególności, wmawia nam, że prokrastynacja to jest problem z planowaniem. A to nie jest prawda. Prokrastynacja jest przede wszystkim problemem psychologicznym. O tym traktuje mój kurs, moja książka, którą linkuję, głównie traktuje mój kurs oczywiście i daje masę porad też do planowania, ale skupiamy się na tym, jak zrobić, żeby zrobić. Kiedy wiesz bardzo dużo na temat tego, wiesz, co ci jest, wiesz, co ci dolega, wiesz, co powinieneś zrobić, wiesz to wszystko, a nadal tego nie robisz. No więc staram się w mojej książce i moim kursie udzielić odpowiedzi, a link do atrakcyjnej ceny znajduje się, pakietu znajduje się w opisie. Gorąco polecam. No to co, lecimy z tematem. Dobra, moi drodzy, więc co mówi twoja twarz? Czy twoja twarz mówi, że jesteś bogaty, czy jesteś biedny? <laughs> Brzmi to dość zabawnie. Czy twarz twoich współpracowników w pracy mówi, że oni są bogaci czy biedni? No, wiedząc, że jeśli są twoimi współpracownikami, to być może masz jakieś wyobrażenie o tym, ile zarabiają, więc raczej domyślasz się, czy są bogaci czy biedni. Ale na przykład na profilu randkowym, jak przetrzepujesz jakieś profile na Tinderze albo patrzysz na kogoś na Facebooku, no to oceniasz go, tak? Czy on wygląda na osobę majętną, czy niemajętną. Dlaczego w ogóle mówimy o majętności? Dlaczego się tego przyczepiłem? Raz, bo mam o tym badanie, bardzo fajne, zaraz je omówię. Dwa, że Zwróć uwagę na to, że majętność bardzo często jest synonimem sukcesu w obecnym świecie. I nie czarujmy się, jest jakaś mikrogarstka osób, która nie dba o majętność, ale większość z nas trzęsie się na widok kasy, mniej lub bardziej, w szczególności w obecnych czasach, gdzie zaczyna się kryzys. I lubimy słuchać osób postrzeganych jako majętne. Mówię postrzeganych celowo, bo te osoby, które są postrzegane jako majętne, niekoniecznie majętne są, ale my lubimy je słuchać. Lubimy też otaczać się trochę tą fikcją, bo jeśli one nie są realnie majętne, to one tworzą po prostu pewnego rodzaju fikcję, pewną zasłonę dymną nad sobą, ale one mają naszą atencję. Jest bardzo przecież dużo tych sekretów milionerów, nawyków milionerów, tego jest cała masa, bo to przyciąga ludzi jak magnes. Jak oni odnieśli sukces? Co mogę zrobić, żeby odnieść sukces tak jak ci właśnie specyficzni ludzie? I dlatego właśnie tego się przyczepiam i dlatego też możemy się zastanowić, co ty możesz zrobić ze swoim wyrazem twarzy, ze swoją posturą, żeby sobie troszeczkę pomóc, bo będzie taki efekt psychologiczny, który nazywa się efektem Rosenthala, który będzie nam bardzo pomagał albo bardzo przeszkadzał, w zależności od tego właśnie, jakie zrobimy pierwsze dobre wrażenie. Ale zacznijmy od tych badań. W 2017 roku dwoje badaczy opublikowało bardzo zabawne badanie, mianowicie ono się nazywa The Visibility of Social Class from Facial Cues, czyli czy można, zadali sobie takie proste pytanie, czy można określić, jaki status społeczny ma dana osoba, tylko patrząc się na daną twarz, na twarz w spoczynku, bo to jest dość istotne. I tutaj mówimy o takim, jest taki stereotyp resting bitch face, czyli osoby, która ma taką twarz ciągle niezadowoloną, w ciągłym takim grymasie kaprysu, przykleja się tą łatkę do kobiet. Niekoniecznie to jest prawdziwe tylko dla kobiet, bo mężczyźni też mogą mieć taką pretensjonalną twarz i niekoniecznie ta pretensjonalna twarz musi faktycznie iść w parze z tymi pretensjonalnymi emocjami. Oni mówią o resting rich face, czyli jakby robią taką fajną grę słowną, bawiąc się z tym konkretnie. Natomiast, czyli twarz, bogata twarz w spoczynku. Natomiast to jest bardzo ciekawe, bo oni stawiają taką tezę, że te 42 mięśnie, które mamy w naszej twarzy, w bliskim otoczeniu, one przez lata dorastania lat nastoletnich i wczesnej młodości, no były pod ekspozycją często różnych emocji. I co to mogły być za emocje? No, albo ktoś znacznie częściej się uśmiechał, znacznie częściej był zrelaksowany, albo ktoś znacznie częściej się stresował, denerwował, płakał, zgrzytał zębami, zaciskał szczęki i to wszystko, zaciskał oczy i to wszystko gdzieś kumuluje się w tym, że jako dorosły mamy już określony wyraz twarzy i okazuje się, że oni wykazali w tym badaniu, może nie jakoś kategorycznie, ale z pewną znaczną prawdopodobieństwem, że patrząc się na czyjąś twarz, samą twarz, tylko nie całe ciało, będziemy w stanie w miarę trafnie określić, czy ta osoba jest majętna, czy nie. No a to znowu idziemy do tego poprzedniego punktu, czy będzie wzbudzała podświadomie pozytywne wrażenie, że to jest osoba majętna, no to musi robić coś ważnego, fajnego w życiu, czyli od razu jest postrzegana jako produktywna, bo oni badali atrakcyjność, produktywność i pozytywność danej osoby postrzeganą. Jak osoba jest postrzegana jako majętna, to od razu ma wyższą postrzeganą produktywność. No i generalnie chętniej jej słuchamy, chętniej przebywamy w jej towarzystwie i napędza się nam taka specyficzna, pozytywna spirala. Tak, ja wiem, to brzmi jak po prostu no, totalna manipulacja, no bo teraz można sobie pomyśleć, no okej, to ja sobie, mimo że nie wychowałem się jako biedny, to ja zaczynam robić ekspresję twarzy, układam sobie twarz, układam sobie ubiór, jak osoba bogata i maskuję tą moją, w cudzysłowie, postrzeganą biedotę właśnie takim czymś. I tak się właśnie robi, tak się właśnie robi. No, tak działają wszystkie taktyki maskujące, jakimi są make-up, ubiór, no wszystko po prostu zmienia nasz postrzegany wybór, postrzeganą ocenę, tak jak jesteśmy postrzegani. No bo to badanie jest ciekawe, bo to badanie właśnie na 7 mniejszych badaniach wykazuje różnego rodzaju zależności. Natomiast nie mówi nam wprost, jaka twarz jest taką optymalną twarzą bogacza. No nie mówi nam. I ciężko takie coś powiedzieć, bo to jest dość nieświadome, ale nie powiem teraz sytuacji, nie powiem teraz takiej dokładnej instrukcji, że pójdziecie do chirurga plastycznego i powiecie, panie, weź mi pan podnieść brwi, nie wiem, przedłuż usta, nie wiem, nos jakiś popraw, policzki, mięśnie policzków do uśmiechania, prawda, mi bardziej dostosuj i tak dalej. No i wtedy ludzie będą lepiej postrzegać. To nie chodzi nawet o to. Tutaj sprowadza się to, co bardzo często jest powtarzane w świecie rozwoju osobistego, ale w problematyczny sposób. Zaraz powiem, dlaczego problematyczny sposób. Chodzi o w szczególności tą pozytywność. To znaczy, Jest ta korelacja między tym, że postrzegamy kogoś pozytywnie lub atrakcyjnie, lub a najlepiej atrakcyjnego i pozytywnego, jako osobę bardziej majętną. I tutaj wchodzi nam efekt aureoli, gdzie osoby atrakcyjne są często postrzegane jako osoby, które mają więcej do powiedzenia, są mądrzejsze, bardziej inteligentne i bardziej majętne. To jest efekt aureoli. I to jest bardzo nieświadomy efekt. Niestety. Mówię niestety dlatego, że no, my łatwo padamy ofiarą tego. Popatrzcie na instagramizację życia tych wszystkich pięknych celebrytów, których słuchamy. A to są często idioci. No nie są zbyt rozgarniętymi osobami, a my często ich słuchamy w różnych tematach, które są zupełnie niezwiązane z ich specjalizacją. Zupełnie. To jest totalne ich jakieś tam opinie wygłaszane jako jakieś zmieniające życie czy rzeczywistość fakty. Więc jest pułapka, w którą wpadamy, pułapka tego wrażenia, które one robią. To jest efekt aureoli, ale ciekawszy jest efekt Rosenthala, od nazwiska badacza. O tym badaniu wspominałem już kilkukrotnie na kanale w różnych kontekstach. Więc Rosenthal przeprowadził eksperyment bardzo ciekawy i potem go powielił wielokrotnie, żeby wykazać, że tak to funkcjonuje. Że wziął, kiedy montowane były klasy do danej szkoły, to nauczycielom przedstawiono jedną klasę jako klasę prymusów i jedną klasę jako klasę przeciętniaków, słabiaków. I cały myk polegał na tym, że do klasy przeciętniaków, słabiaków, bo nauczyciele o tym nie wiedzieli, dobrano uczniów, którzy byli relatywnie bardzo dobrzy. A do klasy dobrej wybrano uczniów przeciętnych bądź słabych. No i puszczono ich tak w rok szkolny. Nauczyciele nie mieli zielonego pojęcia, z kim pracują, ale mieli pojęcie, zostało im powiedziane, że ta klasa jest słabsza, złożona z uczniów ze słabszymi wynikami na egzaminach wstępnych, a ta klasa jest złożona z uczniów z wybitnymi wynikami. No i rok przeszedł zgodnie z oczekiwaniami. To znaczy, w klasie, która była postrzegana jako ta negatywna, nauczyciele mało czasu spędzali z uczniami, mało czasu poświęcali na przepytywanie ich, mniejszą presję na nich budowali, dochodziło do sytuacji, w której rzadziej ich testowali, bo rzadziej chcieli do negatywnych interakcji, żeby dochodziło, żeby dostawali słabe oceny, przez co uczniowie trochę się zrelaksowali, rozluźnili i na koniec roku faktycznie mieli słabe wyniki. Ci dobrzy uczniowie, prymusi, mieli słabe wyniki, bo nauczyciel, moderator całej tej konstrukcji szkolnej, nauczycielskiej, po prostu odpuścił. Po prostu odpuścił. Mało czasu im poświęcał, olewał ich problemy i Wyszło dokładnie tak, jak było spodziewane. Czyli wzorowi uczniowie zostali zamienieni realnie pod efektem negatywnej spirali, negatywnego podejścia nauczycieli do nich, że nauczyciele machnęli na nich ręką, do słabych wyników i na odwrót. Uczniowie relatywnie słabi bądź przeciętniacy, którzy byli w klasie przedstawieni jako prymusi, mieli dużo większy kredyt zaufania, mieli dużo większy kredyt czasu, dostawali tych konsultacji jeden na jeden z nauczycielem dużo więcej. Ich problemy były traktowane poważnie, byli częściej przepytywani, byli częściej testowani, przez co mieli bardzo dobre wyniki na koniec roku. I to jest ten efekt z drugiej strony, czyli z jednej strony masz pierwsze wrażenie, które robisz, bo ktoś cię widzi, ocenia cię, okay, bogaty, biedny, atrakcyjny, nieatrakcyjny, jakiś tam, a z drugiej strony ta osoba, skoro cię już oceniła, no to adaptuje swoje podejście, modyfikuje swoje podejście względem tej pierwszej oceny. Więc tak bardzo ciężko jest pierwsze dobre wrażenie, pierwsze złe wrażenie odczarować i tak fajnie jest zrobić dobre wrażenie i potem na tym dobrym wrażeniu sobie jechać, na tym wózeczku dobrego wrażenia przez bardzo długi czas. I to jest w zasadzie pierwsza moja taka bardzo wyraźna porada, no bo zaraz powiem o tej toksycznej pozytywności, ale bardzo dobrze jest zrobić pierwsze dobre wrażenie. I kiedy uczyłem mówców przemawiać, przez parę lat szkoliłem mówców w różnych sytuacjach. Przygotowałem do przemówień, przygotowałem do różnych prezentacji, do nawet mistrzostw krajów w przemówieniach. No, pracowałem nawet z politykami, zdarzało mi się konsultować przemówienia, konsultować różnego rodzaju wystąpienia. No to powiem wam szczerze, że zawsze, zawsze stawiałem na to pierwsze dobre wrażenie, bo na pierwszym dobrym wrażeniu, na pierwszych słowach, na pierwszym wejściu, na pierwszym zaprezentowaniu się, potem budujemy. Potem możemy rozluźniać ten garnitur. Się ubraliśmy w jakiś sztywny garnitur, potem możemy go trochę rozluźniać. I oczywiście ktoś może pomyśleć, a to nie jestem ja, ja lubię być naturalny. Super, lubisz być naturalny. Tylko problem polega na tym, że w świecie, w którym, w naszym materialnym, materialistycznym świecie, w którym miarą pewnego sukcesu jest to, ile zarabiamy, jak sobie radzimy finansowo i jest, w szczególności w dobie kryzysu, jest to, żeby jednak sobie właśnie poradzić, żeby zarabiać więcej, żeby awansować, żeby nie stracić też, żeby być postrzeganym bardzo dobrze. Nie postrzeganym taki jak ja i mam na to wyrąbane, bo są osoby, które tak mówią, tak robią, tylko że te same osoby dokładnie potem piszą w komentarzach u mnie albo rozmawiam z nimi, bo znam takie osoby też, narzekają na absolutnie wszystko, na swoją pracę, na trzyzmianowa praca tu, wykańcza mnie, źle jest to, źle jest tamto, źle jest siamto. No tak, tylko cały myk polega na tym, że w jakimś stopniu możesz to zmienić. Nie w całym, bo nie odczarujemy iluś tam lat dorastania w biedzie, dorastania w jakimś tam niedostatku. Nie odczarujemy pewnych rzeczy. Jak to się brzydko czasem mówi, że człowiek ze wsi wyjedzie, wieś z człowieka nie, że słoma z butów komuś wystaje i tak dalej. Pewnych rzeczy nie zmienimy. To jest fakt. No jesteśmy w jakimś tam stopniu niewolnikami przeszłości, czy powiedzmy ukształtowani przez tą naszą przeszłość, ale możemy do pewnego stopnia zmienić pierwsze wrażenie, jakie wywołujemy. I teraz to jest moja porada. Możecie się z nią zgadzać lub nie. Do czego was to doprowadzi? Dobre wrażenie, które wywołacie, na przykład jeśli pójdziecie do jakiejś firmy z rekomendacji, to będziecie właśnie podpadali pod efekt Rosenthala, to znaczy ludzie będą mieli większy kredyt zaufania do was, poświęcą wam więcej czasu, więcej cierpliwości. Jeśli na przykład, nie wiem, zajmujecie się księgowością, czyli niczym jakimś wybitnie związanym z kasą, ale idziecie do innej firmy, bo zostaliście rekomendowani, że Kasia jest dobrą księgową, że Kasia wam tutaj poradzi. A Kasia tak naprawdę ani jakąś specjalnie wielką księgową nie jest, zdaje sobie z tego sprawę, ale została tak przedstawiona. Wchodzi do firmy, w której trafia na przepisy, które są dla niej nowinką zupełną, jest zielona w nich, ale jest traktowana jako osoba, która radzi sobie, jest dobrą księgową, więc dostaje kredyt zaufania, dostaje wsparcie i ta pozytywność, która na dzień dobry ją wita w tym kontekście, jest, od razu ją może napędzić, zmotywować do tego, łatwiej się jej będzie pracowało, łatwiej jej będzie odgarnąć trudne tematy i się jej nauczyć, bo będzie pod mniejszą presją i ta spirala będzie się sama nakręcała. A alternatywnie, gdyby Kasia bardzo ambitnie podeszła do tematu i nie była rekomendowana, tylko poszła i postawiła się i była trudna rozmowa o pracę, ale uparła się, że ona chce tyle i tyle zarabiać, bo ona jest dobra i powiedziała, że poszła w ten blef, trochę blef, bo zdawała sobie sprawę z tego, że nie jest jakoś wybitna, poszła w ten blef i powiedziała, że jest bardzo dobrą księgową, to po prostu ktoś by się jej cały czas patrzył na ręce i kwestionował, i szukał dziury w całym. Rozumiecie, o co chodzi? I wpadłaby w tą negatywną spiralę. I tu byłby problem na tym polu. I tak jest ze wszystkim. Tak jest z relacjami ze swoim dzieckiem, jak wychowujemy. Tak jest w relacjach właśnie ze współpracownikami w pracy, w szkole. Taka negatywna albo pozytywna spirala przekonań. Więc to pierwsze pozytywne, dobre wrażenie to jest coś, co wam w kryzysie bardzo pomoże.
Bo dzięki temu ludzie chętniej będą was słuchać, chętniej będą przebywać w waszym towarzystwie, chętniej będą was rekomendować do zatrudnienia, do awansu, chętniej będą z wami rozmawiać. No po prostu cała galeria rzeczy wam na dzień dobry się... Te drzwi do tych wszystkich rzeczy będą bardziej otwarte, jeśli chodzi o to pierwsze wrażenie. Teraz jak je robić? No właśnie, bo można wpaść w taką amerykańską toksyczną pozytywność. Każdy, kto kiedykolwiek pracował z zagranicznym klientem, zachodnim klientem, w szczególności Anglikami, Amerykanami, wie o tym, że oni często nie mówią rzeczy wprost. My mamy takie podejście, wydaje mi się, znacznie bardziej pragmatyczne, biznesowe podejście w kraju u nas i mówimy dużo rzeczy wprost, nawet nieprzyjemnych, a oni owijają to wszystko, prawda, w sreberka i podają, prawda, nawet w środku jest kupa, ale to wszystko jest pięknie, pięknie opakowane w pięknych słowach, także nawet nie czuć tego, że to jest kupa. I ma to symptomy wyparcia emocji. Ta amerykańska pozytywność, yeah, everything is awesome, prawda, uściski dłoni, uśmiechy, jesteśmy rodziną, jesteśmy teamem. To ma symptomy wypierania wielu emocji. Teraz długotrwałe wypieranie wielu emocji jest bardzo kłopotliwe, bo zamiata się często konflikty pod dywan, rzeczy są niewyjaśnione, zadry chodzą niewyjaśnione po ludziach. Mimo że ludzie są pozytywni i oczekujesz, że dadzą ci rekomendację, to na koniec masz wrażenie, że ci wbijają nóż w plecy, bo nie byłeś przygotowany, czy nie byłaś przygotowana na to, że mimo że były słodkie słówka, to na końcu nikt cię nie cenił, nikt cię nie szanował, a ty o tym nie wiesz, bo się o tym nie dowiedziałeś, nie dowiedziałaś i na końcu po prostu dostajesz zimny kubeł wody obojętności na przykład. Nawet nie krytykę, nawet nie do końca potem możesz na końcu wiedzieć, co było nie tak, co możesz zrobić, żeby było lepiej. No, wiesz, no, żeby się uczyć nawet na swoich błędach, no dobrze jest wiedzieć, co się wydarzyło, co się stało. A tego nie wiesz. I ta toksyczna pozytywność, ona ma tych wiele różnych aspektów, żeby się ciągle uśmiechać, żeby ciągle... Ona myli trochę, ona bierze trochę ten efekt Rosenthala. Ludzie, którzy mówią o tej pozytywności i w ogóle cała psychologia pozytywna bardzo często jest kłopotliwa, bo oparta na bardzo wadliwych badaniach, kłopotliwych badaniach. Może o tym kiedyś opowiem, ale to byłby bardziej krytyczny odcinek jakby tego zakresu psychologii, którego nie lubię i zresztą jest non-stop wykazywane, że pozytywna psychologia pod wieloma względami się myli, żeby być ciągle pozytywnym. I ludzie, którzy ciągle to powtarzają, żeby właśnie się uśmiechać, żeby ściągnąć tą magiczną energię z wszechświata, oni mylą efekt Rosenthala, takiej pozytywnej spirali.
z wyparciem. Wypiera się wiele emocji, więc nie można wypierać emocji. Nie wydaje mi się, żeby właściwy był ten amerykański styl. Nie lubię go zresztą bardzo. No popatrzcie zresztą, no ja występuję w podcaście, występuję w moich ulubionych podkoszulkach, bo je po prostu bardzo lubię, bo się komfortowo w nich czuję, bo mogę sobie po prostu porozmawiać, bo też mogę sobie w jakiś tam sposób na to pozwolić, ale to jest też świadome budowanie jakiegoś wizerunku. Chcę być bliżej was. Chcę po prostu być bliżej was. Chcę, żebyście nie patrzyli na mnie jak na... Mogę się ubrać w koszulę, jasne, ale nie chcę, żebyście patrzyli na mnie jako trenera, który teraz, prawda, będzie pozy tutaj robił i fikołki i salta, tylko my sobie swobodnie, luźno rozmawiamy na tematy, które mnie interesują, są moją specjalizacją i które was interesują. A ubiór by stworzył tą barierę. Ta sztuczna pozytywność, którą bym mógł tutaj próbować wytworzyć, stworzyłaby barierę pewną. Paradoksalnie, bo was przyzwyczaiłem, moich odbiorców, moich widzów, słuchaczy, przyzwyczaiłem do czegoś zgoła, zgoła innego. Zrobiłem inne wrażenie i teraz byłoby mi w ogóle nawet ciężko z tego to wrażenie odczarować. Jakbym się zaczął pojawiać w koszuli, to parę osób na pewno zwróciło, o co to w ogóle się stało? No nie, na komunię poszedłeś? Czy co? Czy ślub brałeś kolejny? No, padałyby głupie pytania. Więc unikajmy toksycznej pozytywności. Natomiast co możesz zrobić? Stań sobie przed lustrem. Ja ci nie powiem dokładnie, bo nie wiem zresztą, jaką masz twarz. Stań sobie przed lustrem, popatrz się na siebie i zastanów się, jak postrzegają cię ludzie, jak mogą cię postrzegać, jako osobę nieszczęśliwą, czy jako osobę szczęśliwą, radosną, pozytywną. To też ma oczywiście znaczenie, bo samo badanie dotyczyło tylko postrzegania twarzy na nieruchomej fotografii, twarzy w spoczynku. Natomiast to też ma znaczenie, co mówisz. Jak przedstawisz się w towarzystwie jako cham i prostak, bo wyjedziesz jakimś edgy tekstem, bo wydaje ci się, że jesteś, prawda, jakimś edgelordem, który stwierdzi, teraz używam mowy, którą może nie wszyscy zrozumieją, chodzi po prostu o teksty na takiej krawędzi przyzwoitości, czy powiedzmy teksty, które celowo przekraczają przyzwoity, dobry smak, żeby zwrócić na siebie uwagę, żeby pokazać, jakim się jest tutaj intelektualistą, albo jakim się jest tutaj, prawda, zwinnym obserwatorem albo osobą szczerą aż do bólu. Jeśli doprowadzisz do tego bólu, no to ludzie będą mieli to pierwsze wrażenie takie, a nie inne i tego nie odczarujesz. Możesz fikołki robić, skakać, będzie ci bardzo ciężko to pierwsze wrażenie odczarować. Więc pierwsza lekcja, jaką wynosimy, to to, że twoja twarz coś mówi, naturalna twarz coś mówi.
Druga lekcja brzmi, możesz to zmienić. Trzecia lekcja brzmi, nie przegnij w toksyczną pozytywność, że wszystko jest super i okej. Ale czwarta lekcja brzmi, mimo to staraj się bardzo robić pierwsze dobre wrażenie. Jeśli zrobisz pierwsze dobre wrażenie, zapewniam cię, że wygrasz bardzo dużo. Będzie ci dużo łatwiej, będziesz miał dostęp do dużo większej ilości zaufania od osób, które cię otaczają. Czyli nie jesteś w stanie nic zrobić ze swoją twarzą tu i teraz na stałe, ale jesteś w stanie zrobić dużo ze swoim pierwszym wrażeniem. Bo to jest ciekawe, z tych badań tam wynikało, że na przykład jak są twarze w spoczynku, no to była jakaś tam całkiem spora szansa, żeby określić w miarę dokładnie, czy ta osoba jest majętna, czy nie jest majętna. To jest jakby jedna rzecz. Ale jak się dane osoby uśmiechały, bo te badania były oczywiście porównawcze, to była totalna losowość. To znaczy osoby majętne, które się uśmiechały i osoby niemajętne, które się uśmiechały, nagle sprawiały, że ludzie nie byli w stanie odgadnąć, kto jest bogaty, a kto biedny. Po prostu było totalna losowość, rzut monetą, nie wiadomo. Nie wiadomo, bardzo ciężko było określić. A to dowodzi tego, że samo uśmiechanie się w tym kontekście już sprawia, że jesteśmy postrzegani znacznie lepiej. A uśmiech to jest tylko jedna strona, no nie? Częsty uśmiech. Napędzania tego. Ale właśnie to, co mówisz, to w jaki sposób mówisz, no i to, jakie tematy poruszasz. Więc staraj się zawsze przedstawić dobrze. To jest taka rzecz na kryzysowe czasy bardzo kluczowa. Słyszymy się w następnych podcastach. Dzięki za twój czas. No i do zobaczenia.